No i cyk, witam cię, widzu, na kanale FPS Mobile, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie to, co twórcy nam podali na tacy na community streamie, który się odbył 2 dni temu, dotyczącym update'u 1.45, który nadejdzie niebawem. Na dniach chyba ma wyjść beta, o ile już nie wyszło, ale chyba jeszcze jej nie ma. No i po tygodniu pewnie od tej bety wyjdzie wersja pełna, nie? Tak jest w sumie zawsze, no może prawie zawsze, bo czasami była szybciej, czasami nie, no ale wiecie, o co chodzi, nie? W większości przypadków się pojawiała po prostu tydzień po becie. No to co, no sobie zaczniemy, to tak szybko omówimy, nie oglądałem tego, wiecie, całego, nie poświęcałem czasu, ponieważ, no you know, szkoda czasu troszeczkę, nie? Ale tak, no widzimy, że nowy mamy tutaj ekran pewnie ładowania lub menu, który będzie dostępny, no i widzimy oczywiście tą postać, jak ona będzie wyglądać, no i mamy tutaj oczywiście Cade'a, który wygląda tak, jak wygląda, mamy oczywiście te drugie postacie. No i mamy oczywiście skrzyneczkę, to ona chyba była Vanguard Case'em, tak mi się wydaje, czy nie? Ale tutaj poruszam ten temat dlatego, że ta skrzyneczka miała zawierać wszystkie skiny z poprzednich pasów, nie? Co nie do końca było dobrą cechą tej skrzyneczki, ponieważ zaburzała ona oczywiście życiorys pasów wszystkich poprzednich, nie? No ale no zobaczymy, czy to będzie ta skrzyneczka, czy nie, bo chyba budową wygląda podobnie, z tego, co mi się kojarzy. Kiedyś w odcinku jakimś opowiadałem to, więc możecie sobie gdzieś tutaj sprawdzić na moim kanale lub gdzieś się wam wyświetli tutaj na karcie w prawym górnym, jak nie zapomnę. No ale w sumie no tak to wygląda. Lecimy sobie dalej, nie będziemy tutaj, wiecie, jakoś tracić czasu. Mamy jakiś tutaj trailer, wait, wait a minute. Fajny trailer. To jest chyba ten trailer nowy, bo wiecie, aktualnie jest ten stary, na starych skinach, postaci i tak dalej, aktualnie mamy nowe. No i nie wiem, czy się tym zajmował team, czy ten drugi typ, co jeszcze wcześniej robił animację 3D.
Czy jeszcze ktoś inny był? Jeszcze chyba był, parę osób jeszcze było na pewno, które robiły animacje 3D, ale chyba tak sądząc po jakości tych animacji, że tak powiem, bo one trochę, no to wiecie, no drewnem były, nie? Jak widzieliśmy, takie manekinowate, to może być ten pierwszy ziut, co robił chyba trailer na mapę portową, z tego co kojarzę, bo Team chyba robił inne animacje, tak znaczy inne one były, dało się wyczuć, właśnie nie były aż tak drewniane. Chyba że robił też, nie? Ale nie wiem, nie pytałem się i chyba tutaj też nie ma mniej więcej pokazanego co jak. Ale pewnie to jeszcze wyjdzie na główny kanał Critical Opsa ten nowy trailer, więc pewnie w opisie będzie on, twórca tych animacji pewnie zaznaczony lub po prostu też na kanał twórcy, który to robił, tą animację do tego traileru, będzie, no wyjdzie na jego kanał po prostu też ta animacja, nie? Żeby się pochwalić, co on zrobił. No ale tak. Fajna animacja, nie? Oczywiście trochę drewniana, a Standoff ma lepsze. <laughs> No not gonna lie, niestety, nie? Ale dobrze widzieć, że idą w taką fajną stronę w sumie tych takich trailerów z animacjami, bo mało ich było po prostu. Głównie graficznie fajnie wyglądały ich operacje, na przykład, nie wiem, na operacje czy cokolwiek, no to graficznie fajnie wyglądały to, ale to była tylko grafika, animacji żadnych, a Standoff jak coś tam jakby ma jakiś update nowy czy coś, to zawsze jest jakaś animacja, historyjka i takie tam, nie? Która animacyjnie jest dobrze zrobiona. No i tak, lecimy sobie dalej, coś mówią o klanach i tak dalej, ale no nas to nie interesuje w sumie i turniejach, jakie będą.
Maybe. And one thing
O, tutaj nas głównie interesuje to, że jak wiecie, te postaci zajebiste się zlewają z tłem. I trzymacie te taki valorantowy tryb włączony, czy nie, to podświetlanie się postaci, to i tak to zazwyczaj gówno co daje na mapie, która po prostu no jest jaka jest, nie? Typu ustawicie sobie żółty kolor, to na Castello no wam się to nie przyda i tak czy siak postać się będzie zlewać. No i widzimy pracę nad postaciami i widzimy takie coś, że są bardziej jaśniejsze na szarym tutaj tle. Dodane zostały zamiast takiego szarego, to bardziej granatowe tutaj ten armor na CTQ, bardziej szary jest armor po stronie TB, czapeczka została zmieniona tu i tu, to znaczy tu hełm, a tu czapeczka i kominiara tutaj. I czy to da coś dużo, czy nie, no zobaczymy w tej grze, no tu, no wiecie, na grafice wszystko może zajebiście wyglądać, ale w grze niekoniecznie, bo tam już mamy oczywiście shadery, nie shadery i tak dalej, i tak dalej. No, No zobaczymy, fajnie jakby było te postaci wygląda, można by było widzieć chociaż troszeczkę, nie? Bo na serio w niektórych miejscach na mapie to w ogóle jest nie do uwidzenia w ogóle, nie? Jakaś postać. No ale co, no tak to mniej więcej ma wyglądać. Tutaj mamy, co jest aktualnie, co ma być później, nie? W update'cie, no we'll see, we'll see. Dalej mamy grafikę, też pewnie ładowanie albo menu. Mamy babkę nową, zapomniałem, jakiej było, ale no wiecie, o co chodzi. Omawiałem ją chyba w poprzednich odcinkach, no chyba, no na pewno. Fajna grafika, fajnie zrobiona. O tym właśnie mówię, że graficznie i tak dalej, no to zajebiście jest to robione właśnie. Tylko animacyjnie trochę leżą, ale wiadomo, z czasem będzie pewnie lepiej. I nie wiem, czy to będzie nowy skin, czy nie. <laughs> Udało mi się wychwycić. No, do USPK, znaczy USPK GSR-a. No i chyba tylko tyle z tych skinów jestem w stanie zauważyć aktualnie na tym screenie. No i co? No fajnie, fajnie zrobiona po prostu tutaj, fajnie zrobiona graficzka, nie? Dalej mamy tak. Mamy chyba koncepty, jakie były podczas tworzenia postaci i tak dalej. No, więc chyba raczej to tak jest napisane, że work in progress, ale chyba no, postać już została, znaczy ma zostać wypuszczona, więc raczej nad nią nie pracują, nie? Chyba że znowu jakiś produkt, półprodukt wypuszczają do tej gierki i będą to naprawiać przez kolejne pół roku, nie? No ale raczej chyba to jest po prostu progres postaci, tak mi się wydaje. Tam coś było jeszcze o tym mówione, więc raczej to to. Dalej mamy co? Let me see, let me see.
And we already
Tutaj mamy coś tam mówili o testach influencerów, czy coś w tym stylu. Nie wiem, czy oni twarze im pożyczali, czy coś. Bo nie, wiecie, nie wychwycałem wszystkich słów i nie oglądałem tego od początku do końca. Ale chyba no, jakaś współpraca z niektórymi influencerami jakaś tu była i chyba może nadal jest, skoro jest work in progress. Tak samo wcześniej, czy nie, może te postacie się będą zmieniać lub więcej ich dodadzą z innymi twarzami, a podobnymi ubrankami, ale no, tak to chyba wygląda. Może będziemy mogli zobaczyć tego typu postacie może w grze z takimi ubrankami. Maybe, maybe not. No, nie, okej, no zobaczymy, no na razie jest work in progress, jeszcze chyba nie ma jakichś dokładnych informacji, więc nie będę się tu rozgadywał. Trochę dziwne to jest, nie wiem, do czego to porównać. Chyba bardziej do Koda, chyba, nie? Tak mi się wydaje, bo Standoff ma czuć inny klimat od tego, bo on też, wiecie, ma te różne tematyczne postacie na każdą z map, ale one wyglądają inaczej. No troszeczkę tak, nie? Bo tu mamy na każdą mapę inne, inne postacie, typu jakieś tam bardziej japońskie, czy coś tam z twarzyczkami. A tutaj mamy po prostu postać dodaną i ona chyba nie jest zależna od mapy, tylko jest postacią, nie? Ale dobra, no, lecimy dalej. Tutaj widzieliśmy to, co widzieliśmy. Dalszą zmianą jest Input Methods, czyli no rzeczy związane z kontrolerami, a które w ogóle nie wiem, chyba nie będę się tu zgadywał, bo kto gra z was na kontrolerze, no chyba nikt, nie, to jest w ogóle taka strata w ogóle czegokolwiek, żeby podłączać kontroler do telefonu i próbować coś ugrać. Myszkę i klawiaturę jeszcze, wiecie, da się zrozumieć, wiadomo dlaczego, nie, ale kontroler, no tak, what the fuck. Dodali dead zone, no ogólnie dodali dead zony do tego, nie? No i w sumie chyba na tym główna zmiana polega, że nie będzie, jak wyjdziecie poza strefę, taką ogólnie, no wyjdziecie za martwą strefę, na martwą strefę, no to po prostu, no, nie będzie wam łapać ruchów. Coś tak w skrócie, nie? No wiecie mniej więcej, na czym polega dead zone, nie? W sterowaniu. Dalej mamy Ranked Changes. No i tu mamy większość zmian, które opowiadałem, chociaż tu mamy nową. Mamy map pool. A tu mamy na hoście to pokazane, ale będzie to, no jest ranked, więc chyba będzie to na grze rankingowej, nie? Map pool, czy nie? Że będziemy mieli mapy do wyboru. Tu mamy randomowy pick trzech map. I co, będziemy mieli coś takiego na rankedzie? Wait a moment, co, spróbuję to przesłuchać.
So
Dobra, no w sumie nic ciekawego tu nie powiedzieli, tak według mnie, no. Głównym słowem, jakie dało się wychwycić, nie? To, że to działa na hostach, czyli wybieracie sobie te trzy mapy i randomowo wylosują się jedna z nich, nie? Ale nic nie powiedzieli o rankedzie, no niby ten segment się nazywa Ranked Changes, ale no nic nie powiedzieli, czy to działa na rankedach, nie? Więc what the fuck, I don't know, nie? Nie mam pojęcia. Nie jestem w stanie wam powiedzieć, czy będzie to dostępne na zwykłym meczu rankingowym. No obstawiam, że jak nie powiedzieli, czy jakby unikali jakby takiej prostej odpowiedzi, bo wiadomo, że się ludzie będą pytać, czy działa to na rankedzie, no i nic nie powiedzieli, to może tego nie być. Nie wiem, dlaczego to jest w tym segmencie, ale może być, nie? Może ja źle wykumałem, skumałem, o co chodzi. No ale kurde, mam złe przeczucia, no złe przeczucia. No obstawiam, że tego nie będzie, będzie to tylko na hostach, tak jak powiedzieli przed chwilą. I co to da? No da to w sumie dużo, ponieważ jak macie te inne gry, eventy rankingowe, gdzie się klany napierdzielają, to to dużo im to da, ponieważ będą mogli sobie chyba spikować mapy, nie? Będzie opcja właśnie wybrania map przez użytkowników i pewnie im się randomowo one dobiorą. Mniej więcej, nie wiem, będzie to zasada podobna jak chyba w CS-ie, tam macie wybieranie map. No, tak podsumowując, no to fajny tutaj sposobik, ale nie wiemy, czy on będzie dodany właśnie na rankingowej grze, nie? No bo mówię wam, że nie powiedzieli, chociaż jest to w segmencie Ranked Changes, no ale no, tak wiecie, to jest takie Może być, nie musi, no nie wiem, domyśl się, nie? No tak dla mnie to wychodzi, no i spróbowałem się domyślić, no i według mnie nie będzie tego po prostu na zwykłym rankedzie, tylko na hoście. Tak jak mamy podany tu przykład. Dalej mamy oczywiście zmiany w mapach. Opowiadałem je już na innym odcineczku, więc ja sobie tutaj tylko wam pokażę screeny, jakie są, nie? Tutaj mamy ten kościółek zmieniony. Czyli są dodane jakieś tam inne elementy wystające, może się za nim będzie dało schować, czy odbijać jakieś nejdy. Tutaj mamy okna otworzone, to jest główna zmiana na razie, na którą dali nam zobaczyć. To jest duża zmiana taka, no zmieniająca rozgrywkę w sumie, szczególnie dla TB-ków. Dalej mamy callouty, nie inne niż te, które mamy aktualnie, wiecie, że tu jest broń, możesz sobie podnieść, chodźmy na B i tak dalej. Mamy callouty takie, które mamy w każdej grze FPS-owej, czyli nie wiem, Counter-Strike czy Valorant i tak dalej. Typu, że na przykład pod mapą wyświetla nam się miejsce, gdzie akurat się znajdujemy, nie? No i dzięki temu wiemy, jak się nazywa dane miejsce na mapie też przy okazji. Plus jak piszemy coś na czacie, bo nie ma głosówki, nie? Więc jak piszemy coś na czacie, no to pojawia się informacja obok naszego niku, gdzie zostało to napisane, gdzie byliśmy. Dzięki temu czat, no reszta teamu widzi, gdzie to zostało napisane i może iść w dane miejsce, dajmy na to, nie? Gdzie na przykład później umarliśmy. Okej, w sumie no nie wpływa to chyba jakoś dużo na rozgrywkę. Powinno to już chyba być dodane już, nie wiem, lata temu, ale no jest teraz, no i w sumie okej. No zmiana w sumie trochę na plus, nie? Wiadomo, coś tam to daje. Można je wyłączyć, włączyć i tak dalej. Informacje o Blue Tokenach, tutaj też tak pokrótce wam powiem co nieco, ponieważ coś tam przesłuchałem. No i Watix tam mówił, że odkąd się pojawiły te kontrakty, no to właśnie te zastosowanie na Blue Creditsy, no to już zmalało i raczej one nie będą już w obiegu, no nie będą po prostu w tej grze używane, nie będą po prostu miały swojego zastosowania, więc raczej możemy powiedzieć bajo jaja z Blue Creditsami, tak jak wam mówiłem, jak wychodził ten kontrakt, że mnie to zastanawiało, czy co będzie z tymi Blue Creditsami, czy też je będziemy nadal zostawiać jako duplikaty, czy nie. No i wychodzi na to, że po prostu odkąd bronie się duplikują, to znaczy skiny, je możemy wymienić, no to za nie nie dostajemy Blue tokenów, nie za duplikat, tylko po prostu no duplikat skina, wiadomo, więc no możemy powiedzieć bajo jajo. No i kupić sobie za resztę tych aktualnie niebieskich, które nam zostały, jakieś skiny, czy dozbierać sobie na szybciutko tych niebieskich i kupić jakiś nożyk czy rękawice, ponieważ no już będzie Lipton i nie będzie niebieskich kredytów. Okej, dalej mamy coś, co niby zostało pokazane przez przypadek, ale jednak it's a prank był, jednak to chcieli pokazać. No chcieli pokazać po prostu. Mamy coś takiego jak Jak ten shopik, który mamy w standoffie i na przykład nie w CS-ie, aka rynek, o właśnie, coś jakoś tak, nie, po prostu. No i widzimy tutaj skiny, oczywiście nie są warte dla nas nic, ale jak widzimy, w sklepie są warte dużo, dużo, dużo więcej. Nie wiem, czy te ceny są prawdziwe, czy nie, oby nie, ponieważ no XD z tymi cenami w sumie nie. No i co my tu możemy zobaczyć, że mamy skiny, type skina, mamy rarity jego, czyli jakby jego tutaj, jego jakby no rangę po prostu, czy jest wyższa, czy jest niższa, nie wiadomo. Im wyższa, tym lepsza. Mamy oczywiście nazwę i broni, i ogólnie skina, jaki to jest. Mamy dostępność, to znaczy dostępność, ilość i mamy cenę, nie? No i co z tego możemy wyczytać? No, mamy fajny tutaj, wiadomo to, co wam przed chwilą powiedziałem. Mamy tutaj na przykład cenę 33 528 kredycików tych naszych standardowych, tych pomarańczowych, prawilnych, czyli będzie się ten market opierał na kredytach zwykłych. Czyli moja tutaj teoria podupadła, że te niebieskie, żeby je zachować, to wprowadzą może coś w stylu markeciku czy czegokolwiek. No ale no wprowadzić wprowadzili, ale jednak będzie to na zwykłe kredyty. No i co, mamy price per item, no i czyli tu mamy dwie, jakby no dwa skiny. No i price per item to chyba jest za jeden, nie? No to tu mamy 1600, a tu mamy 33 tysiące, nie wiem, te ceny chyba są z dupy podane, czy co? Nie wiem, w sumie to z tego to tak lipa się trochę idzie porozumieć z tych informacji, które tu mamy podane. Nie wiem, może jak wypuszczam jakieś bardziej sensowne info o tym, no to wtedy się bardziej rozgadam. Aktualnie no to jest takie trochę XD z tego tutaj screena. No i co? Mamy tutaj opcję Remove Purchase Request, czyli po prostu usunięcie naszego zakupu, znaczy informację o naszym zakupie, no chęci naszego zakupu, nie wiem, tak jakoś mogę to chyba powiedzieć, no jak chcemy coś kupić, kupujemy, jednak się rozmyślimy, to jednak anulujemy to. Przed tym chyba jak zaakceptujemy to nie, na końcu, nie? No i mamy jeszcze add albo apply purchase request i tu mamy już mało informacji, że możemy sobie dać itemy, które chcemy zakupić. Dodajemy to pewnie do koszyka, idziemy sobie chyba w którąś z tych zakładek i wtedy kupujemy wszystko. No tak, no przecież mamy tu obok kurwa tą ikonkę, więc pewnie idziemy tutaj, klikamy w to i wtedy to wszystko na końcu zakupujemy. No działa jak to, jak nie wiem, koszyk w Allegro, nie? <laughs> Tak w skrócie wam to powiem pewnie, takie moje zdanie jest. No i co? Czyli to będzie działać tak, że ja sobie będę mógł tutaj wkupcyć mojego skina i sprzedać? W sumie jestem ciekawy tego skina, w sumie zachęciło mnie trochę, żeby się zapoznać z informacjami.
tego tutaj ryneczku, coś, czy coś w stylu rynku, bo oni na pewno nie lecą stricte jeden do jednego jakby na rynek, bo coś tam mówili, że family friendly chcą być i tak dalej, chociaż no inne gry nie są i się bardziej lepiej trzymają i ogólnie no better mają działanie. I tak jakieś krwawe nie są, no bo umówmy się, no po co tworzyć grę, w której ma być jakoś family friendly, która opiera się na terrorystach i kontrterrorystach i bombie, którą trzeba zaplantować i wysadzić kurwa pół miasta. No tak trochę się to nie łączy według mnie, więc lepiej już tworzyć tak, żeby było dobrze, a nie tak, żeby było źle. No zagłębię się w to bardziej, jak wyjdzie więcej informacji. Na razie z tego screena da się coś zrozumieć, ale nie wszystko, nie te ceny jeszcze nie kapuję, bym musiał nad tym posiedzieć, a mi się nie chce. Więc no pewnie to się zmieni, tak obstawiam, nie? Taka moja dedukcja. No i co? Tutaj mamy chyba główny market, że my możemy w sumie wsadzić coś na rynek. Tutaj mamy odbiór rzeczy, czyli końcowa akceptacja. I tutaj mamy chyba no po prostu możliwość zakupienia jakiejś rzeczy, typu zaznaczamy sobie coś i dajemy sobie add, nie? I to leci tu albo remove. Dalej mamy kontrakt i to jest chyba ten kontrakt, który chyba aktualnie mamy, tak mi się wydaje. Chociaż jest tutaj ikonka kredycików naszych, tych pomarańczowych, więc nie wiem, czy to jest ten sam, czy to może ten taki, wiecie, prawilny kontrakcik, czy nie. Chociaż ten kontrakt aktualny się nazywa jako kontrakt i to nie jest ten sam kontrakt, który jest w CS-ie, więc no raczej obstawiam, że to będzie ten aktualny. No i co, chyba wszystko, co się dało wyczytać z tego screena, wyczytałem. Lecimy sobie dalej, tak jest moje zdanie chyba. Nic tego na razie nie zmieni. Będę musiał się zagłębić bardziej. No i co, później sobie gadali coś, no i w sumie chyba wszystko. To chyba było wszystko. No, grali sobie na nowych postaciach i one były wymieszane, typu nowe postacie były, to znaczy te, co mają być wprowadzone, były z tymi aktualnymi też, no też w sumie co nieco nowymi, nie, ale no wiecie, o co chodzi, nie? Nie jestem pewny teraz, czy one się, wiecie, tak losowo dostajemy je w trakcie meczu i każdy sobie tak gra, czy jak to wygląda, no ale grali sobie z influencerami też później i tak dalej, coś tam se gadały influencerki, więc tak, nawet ktoś pana dostał jakiś ops, więc nie może się to cheatował sobie też tak dla jaj na tym live. No, ale co, to chyba było na tyle z tych informacji, które ja wam tu podałem. Zagłębimy się w tą bardziej, jak wiecie, przed prawilnym update'em wyjdzie jak zawsze informacja, to znaczy informacja. Wyjdzie po prostu karta, gdzie wszystko będzie fajnie opisane, nie? I tam więcej rzeczy będzie po prostu napisanych, ponieważ no będą mieli czas, żeby sobie napisać rozprawkę, nie? Po prostu niż tak na live mówić wszystko raczej na żywca, bez jakiegoś przygotowania większego. No i co? No i to by było na tyle, nie?